Ogród to jest twór sztuczny. To jest coś, co człowiek na swoje upodobanie wymyśla i tworzy. Ogród powinien z definicji również naśladować naturę. Wtedy spełnia określone funkcje i założenia i jest takim pełnowartościowym tworem, chociaż to jest brzydkie słowo, ale żeby było łatwiej zrozumieć. Więc my musimy obserwować przyrodę, to co jest dookoła nas i wyciągać z tego wnioski. Więc wiemy, że jest taka piętrowość w przyrodzie, czyli mamy strefę drzew, strefę podszycia, czyli krzewów i strefę runa, czyli niskich roślin. I są to głównie rośliny zielne, czy to jednoroczne, czy wieloletnie byliny. I to jest taka struktura, która powinna być zachowana w ogrodzie. Jednocześnie musimy pamiętać o tym, żeby była duża różnorodność gatunkowa, dlatego że w monokulturze, kiedy mamy jeden gatunek, zawsze jest większe narażenie, większe prawdopodobieństwo chorób i szkodników. A kiedy mamy różnorodność, one same nawzajem się bronią, bo organizmy różne żyją i się uzupełniają, można powiedzieć. Więc to jest taka podstawa. Dużo roślin kwitnących. Jeśli mówimy to już o owadach, muszą to być rośliny kwitnące. Ale nie możemy zapomnieć o tym, że musi być też woda w ogrodzie. Ona przyciąga nie tylko nas w czasie upału, bo jest nam przyjemnie, bo jest chłodniej, ale przyciąga owady, przyciąga też ptaki. I im większe mamy skupisko organizmów w ogrodzie, tym ten ogród będzie bezpieczniejszy, będzie zdrowszy i będzie pełniejszy. Więc to jest taka najważniejsza rzecz. A druga sprawa to jest kwestia pielęgnacji. Pielęgnacja ogrodu polega przede wszystkim też na obserwacji, na umiejętnej analizie i łączeniu tego z wiedzą. Oczywiście w ogrodzie bardzo często musimy zastosować chemię i trudno teraz zrewolucjonizować wszystkich i powiedzieć nie, nie, chemii nie stosujemy, ale trzeba ją umiejętnie stosować, czyli nigdy nie wolno robić oprysków w ciągu dnia, zwłaszcza w czasie słonecznej pogody, bo dla owadów może to być, dla tych pożytecznych, może to być wręcz zabójcze. Czekamy na pogodę bezwietrzną, najlepiej pod wieczór. To samo tyczy się nawozów. Trzeba też korzystać z nich, ale z rozsądkiem, bo związki chemiczne wszystkie są dla ludzi, są dla przyrody, z tym, że korzystanie z nich musi być bardzo, bardzo precyzyjne. To tak w bardzo dużym skrócie, bo jakby można było w jednym zdaniu powiedzieć o ogrodzie, to nawet program miałby kłopot z istnieniem. Jestem wielkim sprzymierzeńcem, oddana duszą i ciałem akcji Pomagamy Pszczołom, dlatego że wiedza jest najważniejsza tutaj i świadomość tego, co możemy zrobić, a co robimy źle, Powoduje, że zapala się gdzieś tam w głowie lampka i chcemy naprawić. Bardzo dużo się mówi o tym, żeby nie wyrzucać śmieci, żeby korzystać z toreb, a możemy zrobić znacznie więcej. I taka akcja przybliża nas do przyrody, do owadów, do pszczół, uświadamia, jak to jest duży problem i jak my jesteśmy od tego problemu bardzo mocno uzależnieni. Także sekunduję, jestem zachwycona i oby tak dalej. A wspaniałe jest to, bo widzę ewolucję całej akcji, o ile więcej osób jest zainteresowanych, jak chcą się dowiedzieć i jak ta wiedza potem przekłada się na to, jak tworzone są ogrody, bo widzę sporą ewolucję. Kiedyś ogrody były dość ubogie w gatunki, kwitnące, liściaste, a teraz zaczynają być bogate, zaczęliśmy kochać kwiaty, chociaż jest trochę więcej pracy przy tym, ale my to zaczęliśmy kochać i to jest najważniejsze. A jak będziemy kochać przyrodę, to będzie to większy szacunek dla człowieka też. I o tym też będziemy mówić, o tych ogrodach przyjaznych za chwilę.